Wątpliwość, którą pani ma cały czas, prawda, że to jest ogromny fresk epicki. Ja bym tutaj tego jednak powiedział, że to jest więcej, to jest pisarstwo, to nie jest reportaż. Ale z drugiej strony często pani mówi właśnie, brakuje materiału, nie wiem, czy to ten dokument jest na ten temat, prawda? Takie rozmaite wątpliwości w rekonstrukcji zdarzeń, w rekonstrukcji tego świata, który pani opisuje. Jak pani sobie z tym radziła?
No, ja mam y, przeświadczenie, że mimo że ta książka jest taka duża i że tego materiału tyle się udało nagromadzić, to ja mam przeświadczenie, że ten materiał ma mnóstwo luk. Y, a te luki biorą się z tysiąca powodów. Po pierwsze dlatego, że rodziny, z którymi rozmawiałam, rodziny śląskie nie mają na ogół historii pisanej. Poza tym, jeżeli mieli dokumenty, listy, najrozmaitsze rodzinne materiały, to te materiały bardzo często były niszczone, dlatego że historia się zmieniała i one były niebezpieczne. Przechowywanie tych materiałów było niebezpieczne. No niebezpieczne było przechowywanie zdjęć synów, którzy byli w Wehrmachcie. Niebezpieczne było przechowywanie zdjęć powstańców śląskich i tak dalej. Niebezpieczne było, że to, co się teraz dzieje w Giszowcu, jest bardzo optymistyczne. Giszowiec naprawdę jakoś, dla mnie to jest zdumiewające, że ten Giszowiec w ogóle to wszystko przetrwał, bo przecież on został właściwie rozjechany, potwornie rozjechany tym, tym grud, grudnio, grudniowym tym takim no, czołgiem, czołgiem towarzysza Grudnia, tymi blokami, a jednocześnie no, potrafił się jakoś z tego podnieść i ciągle tam jeszcze panuje dzięki no, naprawdę wielkiemu wysiłkowi i, i ludzi, i, i, i władz lokalnych, ciągle ten Giszowiec no, ma jakiś niezwykły czar. Gorzej jest z Nikiszowcem, który jest w trudniejszej sytuacji materialnej, ale który teraz się bardzo jakoś budzi i ciągle się mówi o rozmaitych pomysłach nowych na Nikiszowiec. I ja wierzę w to, że ponieważ to jest zbudowane naprawdę niezwykle solidnie, z bardzo porządnej cegły, teraz już nikt na to ręki nie podniesie, bo już wiadomo, że to jest zabytek, to już nie są te czasy, kiedy można było rozjechać czołgiem starą osadę wpisaną do rejestru zabytków, tego już nikt nie zrobi. I ja wierzę w to, że ten Nikiszowiec przetrwa i że on znajdzie swoją szansę.
Pani książka jest po prostu, przepraszam za takie to brzydkie porównanie, ten kawał, ale to jest kawał dobrej literatury.
Szanse tej książki w promocji miasta Katowice.
No to jest świetna pozycja, bo jest świetnie napisana, wydana przez doskonałe wydawnictwo. To jest akurat to, czego miasto, o czym miasto mogło marzyć i, i za co jesteśmy pani Małgorzacie ogromnie wdzięczni.
A jak, czy miasto ma jakieś plany wobec większego rozpropagowania tej książki wśród mieszkańców?
No, do tej pory odbyło się już kilka spotkań. Spotkania odbywały się również w placówkach miejskich. Także wśród osób opisanych przez panią Małgorzatę Szejnert występują takie postacie jak choćby Jerzy Forajter, przewodniczący Rady Miasta Katowic. Myślę, że, że jest to no, dowodem na to, że miasto jest zadowolone, ceni, no i jest ogromnie wdzięczne za, za tą pozycję.
Gdzie, gdzie można się coś, czegoś dowiedzieć i zobaczyć, kto o nas pisze.
Jak pan uważa, że ta książka odniesie jakiś sukces duży?
Ja myślę, że jeszcze, no i przyznam się, że jeszcze nie czytałem. Myślę, że, że tak, skoro tyle osób przyszło, to na pewno. Zresztą to jest temat bardzo szeroki i temat, no tak jak pani powiedziała, pogranicza. Myślę, że to, to ludziom przypomną się pewne historie, które chcieliby opisać albo opowiedzieć. Także jak mamy taki duży materiał regionalny, to na pewno, na pewno będzie więcej takich książek. Myślę, że to, że to się y, łamie pewna bariera, tak jak z powstaniem film, filmu Katyń, tak samo y, z historią Śląska też się zacznie taka lawina. Także mam nadzieję, że, że się trochę coś.
Można się spodziewać. To jest to, co zostało poruszone w tej rozmowie tutaj. Nikt, kto mieszka w Katowicach bardzo długo, tak jak ja na przykład od czterdziestego piątego roku, nie ma obiektywnego spojrzenia na problemy śląskie, dość powikłane. My mamy takie, powiedzmy, schematy w głowie dosyć czarno-białe. No to jest Ślązak dobry, to jest Ślązak niedobry, prawda? To jest Ślązak, który optuje za Niemcami, to jest Ślązak, który optuje za, za Polakami. Sytuacja jest o wiele bardziej skomplikowana, bo, bo, bo Ślązak jest człowiekiem z pogranicza i, i jest, powiedzmy, godzi w sobie i te racje, i te racje. I to może zobaczyć tylko człowiek z zewnątrz. Człowiek z, człowiekiem z zewnątrz jest właśnie Małgosia Szejnert. Ba! Ale kimże jest Małgosia Szejnert? Małgosia Szejnert jest najlepszą reportażystką. Reportaż jest formą zamierającą. Małgosia Szejnert, moim zdaniem, po tych wielu książkach, które napisała, można powiedzieć, że jest osobą, która dochodzi do granic reportażu i szuka jakiegoś sposobu, żeby reportaż stał się, powiedzmy, dziełem czymś więcej niż reportażem, podobnie jak Wańkowicz, i ma osiągnięcia. I właśnie całe szczęście, że ta zdolna, rzeczywiście zdolna pani, zdolna pani Małgosia Szejnert zainteresowała się Katowicami.
Mam inne poglądy na ten temat od pana.
No ale to pańskie prawo.
Nie, nie, ale to
Porozmawiamy kwadrans i pana przerobię.
Czy pan już, czy pan już czytał książkę, czy jeszcze nie? Pan czytał? Chciałam napisać z prośbą o przeczytanie.
Wjechać
No jeszcze raz przeczytam, ale...
I odrobinkę Niemiec. I to od, odtąd dotąd się
Ale to nie cały.
Wniesiono do... Ale przez większość historii no rzeczywiście to, to